To date.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jak wrażenie po biegu?
Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy mile zaskoczeni, naprawdę było wypasienie. Wszyscy daliśmy radę, gratulujemy sobie, naszej ekipie i wszystkim, którzy brali udział. Super zabawa, wypas, naprawdę czad, bawiliśmy się naprawdę świetnie.
A który raz jesteście z nami?
No różnie, niektórzy to są zawodowcy, a ja jestem niestety amator pierwszy raz. Tam skróty robiłem czasami.
No jak to? Tak nie było nic takiego. Nikt nie widział, nikt nie słyszał.
Żartuję.
Co było najtrudniejszego?
Najtrudniejsze to było przyjechać, nie? Te korki, a resztę to już szło.
A przeszkoda jaka była najtrudniejsza?
Która była najtrudniejsza?
Nie było takich.
Czyli wszystko łatwo, przyjemnie.
Liny trochę nabrały kości, ale ogólnie z przyjemnością dawaliśmy radę.
Z uśmiechem na twarzy. Będziecie z nami we wrześniu?
Oczywiście.
Co was w ogóle skłoniło, żeby brać udział w terenowej masakrze?
Lubimy wyzwania, bawimy się w różne sporty, więc uważaliśmy, że to naprawdę świetny wypad i mile spędziliśmy czas. Poznaliśmy siebie nawzajem, naprawdę tutaj różne ciekawe potrzeby i zainteresowania, więc było czad. Może koleżanki zaczną. Dobra. A, poznałem. Nasza prowadząca. Staw. Michał jestem.
Magda?
Magda, dobrze.
Stachu,
Magda.
Magda?
Stachu, Stachu.
Kaja, Stachu, Dominika, Tomek, Dawido, Magda, Tomuś.
No to widzę, że faktycznie się poznaliście podczas tego biegu, to co?
Oczywiście. Już nie powiem o reszcie jakichś tam zainteresowań i tak dalej. To następnym razem. To we wrześniu.
No to we wrześniu porozmawiamy. No to gratuluję i do zobaczenia.
Bawcie się dobrze, naprawdę super. Czad. Dzięki bardzo. Cześć. Pa.